Na naszych oczach po prostu, jakby cały ten świat idzie w diabły, na każdym względzie to i konflikty społeczne w zachodnich społeczeństwach, które są potworne, narastające i nierozwiązywalne, i, i sytuacja międzynarodowa, gdzie cały ten marsz radosny demokracji okazał się fikcją i pozorem.
Ale zobacz. Mhm.
I to wszystko budzi taką furię, no, że wszystko do co? No przez to, że nie dotłukliśmy tej religii, kiedy trzeba było, no.
Mhm. Tak, ale tutaj to jest bardzo ciekawy wątek dotyczący tego, jak rewolucja zjada własne dzieci, jak kolejne pokolenie się...
Magdalena Środa, jak?
Magda, właśnie Magdalena Środa jako reprezentantka fundamentalizmu katolickiego.
Tak.
To znaczy, musisz powiedzieć, że trudno było sobie wyobrazić, no.
Znaczy, może nie tyle reprezentantka fundamentalizmu, ale błędy luksemburgizmu po prostu.
Ale obrończyni katolicyzmu, no. Tak, tak.
Ona jednak nie za bardzo uległa pod wpływem jest katolickim, prawda? Nie zdaje sobie z tego sprawy, dlatego trzeba ją naprostować po prostu.
Ale to jeszcze lepiej.